Dziękuję za wsparcie kanału i pozdrawiam. To jest chyba żart. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Hero Zero. Ja myślałem, że już mnie nic nie zdziwi w Hero Zero. Że brak aktualizacji, wywalone w nas i inne to rzeczy. Ale to co ja widzę, widzę to po prostu śmiechłem. Tak? Za przeproszenie, kurwa śmiechłem. Uwaga widzowie. Osoby, którzy jeszcze grają w Hero Zero, to tak. Yy, w skrócie. Wiadomo, inflacja nam dopierdziela wszystkim yy, w Polsce, wiadomo jak to jest. Yy, I powiem szczerze, że Hero Zero tak samo idzie w górę, czyli po prostu oponki idą w górę, więc uwaga. Po pierwsze, chcemy jasno powiedzieć, że bardzo doceniam wasze instytucje ustające wsparcie dla Hero Zero. Tak, wsparcie. A wy coś nam dajecie jakieś wsparcie? Bo jak na razie to tylko pakiety albo jakieś aktywizacje, które nic nie znaczą, ale dobra. I więc yy, coś tam bla bla bla. I uwaga, informujemy to, że osiemnastego października wszystkie regiony yy, dostaną pod, yy, Boże, dostaną, jakby powiedzieć, podwyżkę cen. Około dziesięć do dwunastu procent, więc śmiechłem i dalej śmiechłem. Bo gra nic nie, nie wznosi do tej gry, a jeszcze podwyższają cenę i jeszcze piszą, że niby nie ustępują wsparcia dla nas. I co do tego? Trwające skutki obecnej wysokości, wysokiego poziomu inflacji mają istotny wpływ na wszystkie rynki, rozwój i koszty operacyjne. Spoko, jaki rozwój? Moglibyście mi napisać albo powiedzieć, jaki rozwój? I jak możesz sobie wyobrazić, to była to trudna decyzja, ale musimy zapewnić, że będzie utrzymane i rozwijane na poziomie, na jaki zasługujemy, które oczekuje jego fani. No ja powiem, siedemdziesiąt procent osób z dwa tysiące czternastego roku spierdoliło, więc okej. I przepraszamy za wpływ, że zmieniają ceny, bla bla bla, wiadomo jak to jest. Naszym celem jest dostarczenie naszym graczom uczciwej i zrównoważonej gry. Uczciwej. Mhm. A te zmiany to umożliwiają, chcemy poinformować tylko poinformować cię o tych zmianach otwartych wy, z wyprzedzeniem, aby cię nie zdziwić typowym wzrostem cen. Twój zespół, Hero Zero. Korekta ceny jest oparta w Eurolandzie w przypadku innych krajów.
Więc co mogę powiedzieć? Ja jestem po prostu w szoku, że takie coś w Hero Zero spotkało. Nie mówiąc o tym, że wiadomo jak to jest w innych grach, że wiadomo, w LoLu na przykład też tak było, że podwyżka cen, y, R P, ale przynajmniej tam w LoLu rozwijają grę, y, dodają jakieś nowe rzeczy, nowe kosmetyki, nowe y, tryby. Ogólnie dużo się zmieniają w LoLu. Albo na przykład, nie wiem, co jeszcze można powiedzieć, w C S, y, też C S się podrożał, ale C S też y, rozwijają się bardzo dobrze do przodu. Ale tutaj, co tu kurwa je, zmieniają? No nic, kurwa nic. Więc ja mam takie pytanie do was. Co oni będą chcieli tutaj rozwijać? Jedynie co pamiętam dobrze, to tak. Nowe tło, nowe ikony, jakieś nowe sezony, które nie wiadomo o co tu chodzi. No sobie nie, gra, nie gram, ale jakby jeżeli ktoś z was gra, no to może o tym wiedzieć. Jakieś nowe herby, jakieś nowe poziomy w kryjówkach, wiadomo, wiadomo o jakich kryjówkach mówię. Yy, nowe jakieś poziomy yy, tych postaci, nowe wyglądy yy, postaci, albo jakieś nowe yy, walki, nowe misje, że inne po prostu mają awatary. No co wy macie zmieniać? No ja po prostu jedynie co mogę rzeczy zmienić, to nie wiem, już sezon zmieniliście i tyle, no. Co ja mogę powiedzieć? No po prostu śmiechłem. Co ja zobaczyłem? Ogólnie ja zobaczyłem to u Rajka, yy, filmik. Nie, przepraszam, nie Rajek. U Alferika, Alferika, yy, miniaturkę i ja myślałem, że to był fake. Ale tak szczerze mówiąc weszłem na odcinek i okazało się, że to nie jest fake'em, więc ja po prostu śmiechem co zobaczyłem. Ja rozumiem, że wiadomo jest jak, jak jest w tym trudnym świecie, ale jeżeli chcecie robić inflację, to pokażcie, że chcecie robić coś dla Hero Zero dobrego, a nie, że z dupy dajecie, że, że będziecie chcieli, nie wiem, rozwinąć lepsze y, utrzymanie, nie wiem, serwerów, rozwijanie tej gry, bo jak na razie przez y, kilka lat nic nie pokazali, nic, kompletnie nic. Więc to tylko tyle chciałem powiedzieć w takim krótkim odcinku. Po prostu chciałem się pośmiać z tego i dobrze, że odpuściłem w Hero Zero. Jeśli ja wam polecam też odpuścić, to jest tylko szkoda czasu i pieniędzy dla nich. Ja wam radzę wam odpuścić. Ja szczerze mówiąc, jak po tym co widziałem, to możliwe nie wiadomo czy nawet totalnie skończy z tym Hero Zero. Nie wiem. I po prostu śmiechłem i tyle, więc dzięki za obejrzenie i miłej wam jeszcze tej gry życzę, jeśli ktoś jeszcze nadal to wie.